Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak i dzisiaj będziemy robić sukienkę dla tej Valentiny Hearts ze skrzydłami. Czyli na początku ja już zrobiłam sukienkę, ale ja tylko mam na tej lalce, żeby zmierzyć i wygląda na to, że jest dobra na tą lalkę, ale trzeba też podekorować. Czyli będą koraliki, nożyczki, będą też igły i nitki, żeby podekorować. Już pierwsze rzeczy zrobione, czyli żeby zrobić sukienkę i zatrzaski. A teraz moja ulubiona część, czyli jest to dekorowanie. Już zaczynamy.
O, tutaj są moje sukienka dla Valentiny Hearts ze skrzydłami ważki. Co o niej myślisz? Proszę powiedzieć w komentarzach, dać ręce do góry, zasubskrybować i włączyć notyfikację, żeby nie przegapić nowych filmów. Pa wszyscy! I zobaczmy też, zanim zamknę film, tej przed i po obrazki tej sukienki. Pa!